Siemanko wszystkim, Jacku z tej strony. Słuchajcie, może ponieważ przy, doszło nam parę osób tutaj do kanału, to tylko tak chciałbym przypomnieć, że nie udzielam tutaj żadnych porad. Pamiętajcie, żeby łączyć portfele dedykowane pod airdropy, nie te główne, na których macie tam kupę szmalcu. No i właściwie to tyle. Natomiast przechodząc do rzeczy i do ostatniego mojego filmu odnośnie imTokena, to kurde, nie wiem, jak się to stało, czy to jest coś innego, czy coś muszę to doszukać. Po prostu dzisiaj zauważyłem to i na biegu nagrywam ten materiał, a dzisiaj wcale nie zamierzałem. Ale generalnie, <clears throat> sekunda, ściszę sobie telefon, ale generalnie ten, no, N F T, o którym Wam mówiłem tutaj w tym poprzednim materiale, który gdzieś tu postaram Wam się podlinkować, jest do zgarnięcia już w tym momencie i weźcie poprawkę, bardzo Was proszę, bo ja często mówię, że o, coś tam trafi na Wasz portfel, ale to nie znaczy, że on trafi sam, tylko zawsze musimy go claimować. Także jeśli chodzi o ten, o ten konkurs, co były te pytania, odpowiedzi, które Wam wrzucałem, to musimy sobie wejść na Galxe, łączymy sobie portfelik i za te trzy quizy, które Wam pokazywałem, będziecie mogli odebrać trzy N F T-ki. Jeżeli zrobicie czwarty, no to będą cztery i dodatkowo widzę, że tutaj pięćdziesięciu kandydatów przy stuprocentowej frekwencji odpowiedzi będzie uczestniczyć w rozdaniu dwóch tysięcy. Będzie to jakiś podział, ale nie wiem, czy po, czy tak, czy po czterdzieści, no nie wiem. W każdym razie no, klikacie sobie ten, zmieniacie na Arbitrum i po prostu pojawi Wam się tutaj guziczek Claim. Będziecie musieli chyba zaznaczyć trzy, trzy, trzy N F T-ki do, do pobrania. Druga rzecz, i tu przejdziemy sobie już przez pełny testnet. Nie wiem, czy żeście uczestniczyli w scrollu wcześniej. Ja tutaj brałem udział, ale był reset sieci i możemy zrobić to razem wspólnie. Wiem, że dużo osób, bardzo, bardzo dużo osób pominęło pierwszą część. Nikt się nie spodziewał właściwie, że będzie druga. Przynajmniej ja się nie spodziewałem. W każdym razie, dobra, jak tutaj trzeba. Jeżeli nie braliście udziału w pierwszej części, to możecie to wszystko, co tu w tym momencie będę robił, możecie to olać. Natomiast jeżeli braliście udział, to musicie sobie wykasować sieci i zresetować konto.
Jak to zrobić? Klikamy sobie tutaj rozwiń widok. Pamiętajcie tylko, że żeby ustawić jakąkolwiek inną sieć, bo Wam to nie przejdzie. Czyli tak jak tutaj w tym momencie mam poligon jakiś. Wchodzimy sobie w ustawienia sieci. Musimy znaleźć tutaj tego, gdzie on jest. Kurde, robiłem to na innej przeglądarce. Poczekajcie chwilę. No dobra, to już jestem. I tak, wchodzi, wchodzimy sobie w ustawienia, dial, sieci. Wyszukujemy scroll jeden, usuwamy, scroll dwa, usuwamy. To by było na tyle. Zamykamy sobie stronę, wracamy do MetaMaska. Ustawię, a nie, źle robię. Eee, źle robię, bo już ten usunąłem je. Dobra, eee, sorry. Eee, wracamy tutaj. Add to MetaMask. Approve. Switch. Add to MetaMask. Approve switch. E, tu sobie możemy dodać e, te tokeny testowe. Dodaj. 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 Teraz idziemy do MetaMaska. Ustawienia zaawansowane i zjeżdżamy sobie troszkę niżej. Resetuj konto. I to musimy zrobić do scrolla L jeden i scrolla L dwa. Czyli wracamy sobie teraz do L jeden i ponownie resetujemy konto. Przechodzimy sobie teraz dalej. Ja to generalnie robiłem wczoraj, stąd tutaj widzicie te wszystkie sukcesy. Gdzie jest V C? Tu był V C przecież. Dobra, za jedenaście minut mogę zrobić V C. Zaraz zobaczymy, czy mogę coś zrobić. Ale dobra, mogę zrobić jakiegoś bridge'a. Także weźmy sobie na przykład zero jeden. Te bridge troszeczkę trwają. Ja to trochę przyspieszę i pamiętajcie o tym, żeby sobie zrobić z L jeden na L dwa i z L dwa na L jeden i to będzie trochę trwało. <clears throat> Mm, tokeny testowe dostaniecie tam z tego V C T a, także ja mówię, mam tutaj ich troszkę, bo robiłem to wczoraj. Dobra, poczekamy. No i dobra, jak widzicie, mamy sukces. E, Move more funds. Zmieniamy sobie, e, odwracamy sobie, e, sieci. I też sobie zróbmy zero jeden. Ten telefon miał mi się wyciszyć, a się nie wyciszył. Zaraz sprawdzę. No i dobra, i czekamy znowu. Mm, dobra, wiecie co, tutaj schodzi trochę. Ja mówię, wczoraj to robiłem, także nie będę już tutaj czekał, przejdę sobie po prostu dalej. Jak to wykonacie te dwa zadania, to generalnie można powiedzieć, że bridge został, y, wykonany. Y, albo i nie, bo ja jeszcze nie bridge'owałem sobie U S D C. Dobra, to jeszcze zróbmy U S D C. Nie zauważyłem tego wcześniej. Zróbmy sobie, a zróbmy sobie połowę. No i coś nie idzie. Poczekajmy chwilę. No dobra, bo to chyba była tylko akceptacja. Nie zwróciłem na to uwagi. No dobra, to czekamy znowu. No i dobra, dolarki jak widzicie przeszły. Wracamy. Odwracamy kolejność. Czy odwracamy chainy. Tu sobie zróbmy dziesięć. Approve. Potwierdź. Mm, tutaj jak widzicie, to poprzednie, e, co żeśmy wysyłali E T H, jeszcze nie przeszło, więc tym może być też trochę długo, więc nie będę czekał na to. Zrobię sobie najwyżej na spokojnie to gdzieś bliżej weekendu. E, także ja przeskakuję do swapa i tutaj wymieniamy po kolei. E, może zróbmy tak, żeby się nie pogubić. zero jeden.
Mamy pending. I zróbmy sobie może od razu do U S D C. Swap, confirm. Zatwierdzamy. Mamy znowu pending. Ale cóż, takie życie testera. I teraz na to weźmy może inną wartość.